Mamy, czaty, coś pięknego, mianowicie kolejne zwiastuny rozgrywki z Phantom Blade Zero, więc sobie zerkniemy, sobie zaraz odpalimy, sekunda. Już wam tutaj przechwycę odpowiednie rzeczy i jedziemy, oglądamy. Dam wam nieco głośniej i oglądamy. Zobaczymy, co my tu mamy. Nie no, bieganie po ścianach jest rewelacyjne. Sama kolorystyka taka mroczna, nie? Bardzo mocno Dark Soulsowa, smutna, stonowana. Nie mamy zbyt wielu kolorów, jak to było w Wukongu chociażby. Czy mi się wydaje, czy mieliśmy prowadzenie do ogniska? Mieliśmy taką czerwoną poświatę tuż przed ogniskiem. W Eldenie było coś podobnego. Nad łaską były takie złote, wiecie, pierdółki. Ło, to rodem z kung fu filmów wycięte. Nie chcę stopować całości, potem sobie to obejrzymy, wiecie, w spowolnieniu, że tak się wyrażę.
Hello there.
Siemaneczko, Isa. Iza przyszła, dzień dobry. Czy mi się wydaje, czy chłop z jakiegoś muszkietu strzela? Dobrze mi się wydaje. Czyli nie będzie tylko broni białej, rozumiem, ale również jakaś prowizoryczna broń palna. Matko jedyna, ile tu się dzieje. Za chwilę to sobie rozbierzemy na czynniki pierwsze, bo już się nie mogę doczekać. W ogóle na tym revealu patrzcie, ile mamy rozmaitych broni pokazanych. Widzę, że arsenał będzie potężny. Jezu Chryste, co tu się dzieje? Quick time event. Jak go dwoma palcami położył. Zajebiste. <laughs> To jest z pirackich legend wyciągnięte akurat. Ze żadnego zastosowania w praktyce to takie spuszczenie się na nożu nie ma, nawet na żaglach. Ale mega efektownie to wygląda. Ach, kopnięcia w powietrzu. Chłop ma haki! Tradycyjna chińska broń. For Honor Nuxia używa takich haków. O, nie wiem, czy widzieliście, później wam to pokażę, jak zastopujemy. Co chłop wykonał. Kiedyś mówiłem o tym nie jeden raz, że za pomocą takich haków końcówka, która jest tym hakiem, można zaczepić jedną za drugą, żeby przedłużyć zasięg broni. I tak bardzo mocno zamachowo, tak jakby się sierpem machało, chłop użył ataczku. O tu! Pyk!
Później to sobie będziemy stopować, będziemy analizować. Ale strasznie podoba mi się to, że mamy tak dużo inspiracji właśnie kinem kopanym, czyli kung fu z takich jeszcze starych, starych, starych filmów. Można by powiedzieć nawet sprzed 80 roku. Rewelacja. I po raz kolejny mamy strasznie taką szarą kolorystykę. Bardzo realistycznie to wygląda, jeśli chodzi o otoczenie i świat. Ależ no nie mogę się doczekać tego, no nie mogę się doczekać. Piękne. Dobra. Proponuję obejrzeć jeszcze raz powolutku i zobaczyć, co się tutaj dzieje tak naprawdę. W sumie z tego co widzę, to jest gameplay na RTX-ie, na Nvidii. Pytanie do was, czaty, czy wy wiecie coś na ten temat? Czy na konsoli PS5 też to będzie tak pięknie wyglądało? Czy to tylko i wyłącznie na najnowszych PC-tach? Bo powiem wam, że ilość szczegółów, jaka tu się wyczynia, no to jest masakracja. Wiecie co, odpalę sobie nieco wyższej jakości film. Spróbujemy jeszcze raz, tym razem będę troszkę stopował, żeby się skupić na poszczególnych elementach. Samo to ujęcie. Jak wygląda miasto, zobaczcie na te kostki, na te drewna, ile tu macie szczegółów w tych płytkach poszczególnych, to popieprzone jest, jak to wygląda. Zdaję sobie sprawę, że to jest prezentacja dopiero, więc dali nam coś najlepiej wyglądającego, żeby zareklamować w jakiś sposób produkcję, no ale mimo wszystko. Mimo wszystko. Wygląda kapitalnie. Wbieganie po ścianie. Świetnie wygląda to. I zobaczcie, jak postać się odbija. Nie masz wrażenia, że ona wślizguje się na tę ścianę, tylko robi te rzeczywiście odbicia i widać ten moment postawienia stopy na ścianie. Jeszcze raz. Uwaga. Tup, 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 tup. I nawet jak tutaj jest końcówka, jeszcze chłop robi piruecik. Tak samo tutaj. Mógłby sobie normalnie zeskoczyć, ale nie! Ale nie! Dlaczego ma normalnie zeskakiwać z łańcucha, jak możemy dodać efekciarską animację?
O, to jest moment, który zauważyłem wcześniej. Zobaczcie na tę czerwoną linię, która prowadzi nas, można powiedzieć, do ogniska, widzicie, po lewej stronie postaci. I z jednej strony można powiedzieć, że to jest ułatwienie, no bo generalnie wiecie, jak jest w Soulsach. Skipniesz ognisko, no to skipnąłeś ognisko, ale z drugiej strony to raczej nie jest Souls-like, tylko potężny slasher. Więc ciężko powiedzieć, żeby to było jakieś super, hiper utrudnienie. Raczej nazwałbym to ulepszeniem jakościowym, tak jak mieliśmy w ekspedycji upgrade, który, nie wiem, sprawia, że możesz od razu powtórzyć walkę zamiast biegać do niej 15 km. To taki, wydaje mi się, quality of life, tak bym to nazwał. Nie no, ten widoczek to jest rewelacja. Sekiro miało piękny zamek w Ashinie, prawda? Cała ta okolica również była dosyć mocno szczegółowa, ale mimo wszystko tam mieliśmy czasy i takie mocno japońskie, tak? Natomiast tutaj mamy stricte jakąś wioskę z pagodą, jakąś większą świątynią w centrum, tam w środku ekranu. Dookoła wszędzie góry. Czujesz się tak, jakbyś był w klasztorze Shaolin, można powiedzieć, a to była wioska, która jest poniżej klasztoru, który był na wzgórzu, także nie no, rewelacja. Czy gram w to na premierę? Pyta Blade'uś. O, ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć, no bo na premierę zapewne nie będzie jeszcze gra działać pewnie jakoś super, hiper sprawnie wszędzie. I jest duża szansa...
Noż kurwa, nie musisz mnie namawiać.
A, kurde, dobre, dobre. Zagrałbym na premierę oczywiście, ale wiecie, jak jest z grami na premierę. Być może nie będzie to działać, nie będzie to tak płynne, tak dokładne, nie będzie dobrej optymalizacji na poszczególnych sprzętach, więc wolę poczekać, zobaczyć, jak gra śmiga i dopiero później ją zakupić. I modlę się, żeby było wsparcie z polskim językiem. Patrzcie, jak wypadli przeciwnicy od boczków. Tutaj sobie wyskoczyli z góry, nie? Ci marionetkowi. A tutaj rozbił chłop po lewej jakieś skrzynie drewniane, czy jakieś ściany i normalnie <laughs> się wpierniczył. Ładne wejście mieli. Tu jakaś asasynka, co się śmieje. Jedna z drugą. Dobra. Tu mamy fragment walki. Korkociąg. Parowanko, korkociąg, cięcie i ten atak. To jest czaty. To jako osoba ćwicząca kung fu mogę wam od razu powiedzieć. W kung fu jest pełno form, w których jest bardzo dużo tego typu pozycji. Jest to jedna z pozycji żurawia i można tej techniki używać zarówno w walce wręcz, jak i w walce z bronią. Jak ćwiczyłem właśnie dwoma mieczami, no to mieliśmy bardzo dużo tego typu pozycji, gdzie właśnie masz dźgnięcie do przodu i jako przeciwwagę wyrzucasz nogę po przekątnej do tyłu. Nie?
Także taka sytuacja. No, jeszcze raz sobie to cofnę. I może to służyć do dwóch rzeczy. Takie wyrzucenie nogi może służyć. Jedna rzecz, pyk, to jest uderzenie dwóch przeciwników naraz. A druga sprawa, w momencie, kiedy ty wyrzucasz miecz do przodu, to ta noga, którą wyrzucasz do tyłu, daje ci przeciwwagę. Działa to trochę tak jak taśmociąg. Innymi słowy, działa to jako zwiększenie siły z jednego uderzenia. Jak w karate masz te uderzenia łańcuchowe, gdzie uderzasz jedną pięścią, a drugą jednocześnie cofasz dosyć mocno do tyłu. W ten sposób działa cała twoja obręcz barkowa, bo kiedy używasz tylko jednej dłoni do uderzenia pojedynczego, no to ta siła nigdy nie będzie tak duża, jak zaktywizujesz całą obręcz barkową. Podobnie działa to tutaj. Masz wyrzut nogi, który zwiększa obrażenia uderzenia. Tu mamy podcięcie. Kolejna rzecz. Raz i tak, ciach, ciach i podcięcie. Piękne. Strasznie mi się to podoba, że tu jest tak dużo inspiracji właśnie kung fu. No, rewelacja pod tym kątem. Odbicie od ściany, kolejne. Z przyczajonego tygrysa ukrytego smoka. Od ściany, hop. Kopnięcie z półobrotu. To jest ciekawa sprawa, że chłop ma broń palną. Możemy parować pociski. I piękny finisher. No, cofnę sobie. Chujowy nie ma magii, nie będę grać? Grzeczniaczka się śmieje, że mamy grę na 2 lata. No, co jak co, jeśli miałbym wybierać jakieś gry typu Souls, które byłyby główną osią kanału, to wydaje mi się, że gra, która tak mocno opiera się na kung fu, <laughs> jest jeszcze bardziej w mojej naturze i w moich klimatach, aniżeli Soulsy. Pyk! Genialna sprawa. Zobaczcie, zasłaniamy się, przytrzymując jednego przeciwnika. Drugi wyprowadza strzały i te strzały wtrafiają w przeciwnika, którym się zasłaniamy. Piękna sprawa. Możemy niszczyć otoczenie, bambusowe te tyczki. Strasznie dużo rzeczy nam tutaj pokazują twórcy. Bardzo dużo elementów mechanicznych. Co się tutaj wydarzyło? Tu mamy zwykłe cięcia, a tutaj mamy co? Ataki obszarowe, nic specjalnego.
O, to jest coś, co mnie interesuje. Przeciwnicy z pięknymi twin blade'ami. I spójrzcie tutaj na pewien aspekt rozgrywki. Parujemy jednocześnie ciosy od dwóch przeciwników, więc raczej to nie będzie na zasadzie Sekiro. Zobaczcie, najpierw rozbił tak jakby pasek wytrzymałości jednemu, temu po prawej, a dopiero potem przerwał atak temu po lewej. Spójrzcie. Widzieliście? Najpierw ten po prawej stracił równowagę, a potem ten po lewej. Podczas ataku. Nie wiem, czy to będzie parowanie takie jak w Sekiro było, czy to będzie bardziej jak w Asasynach starych, gdzie cię atakuje kilku przeciwników, klikasz jedno parę i to działa. A to jest też ciekawy element. Mamy podobny finisher i można wywnioskować już kolejną rzecz. Jeśli chodzi o konkretne kontrataki, to będą, z tego co mi się wydaje, dostosowane odpowiednio pod przeciwników. Na przykład masz danego przeciwnika i jak robisz konkretny typ kontrataku albo, przepraszam, jak robisz kontratak albo robisz finisher, to pod danego przeciwnika lub rodzaj broni, jakiej używa, to taką masz indywidualną animację. Czy to kontry, czy to właśnie egzekucji. I coś jeszcze, co jest według mnie świetne. Dodanie quick time eventu, żeby zlikwidować od razu drugi cel. Świetna sprawa. Siemanko Blood Red Mike, piękne. To zjeżdżanie na nożu, no to wiadomo, efekciarstwo, ale nijak się <laughs> ma z rzeczywistością. I generalnie, z tego co rozumiem, wydaje mi się, że po tego typu takich cięciach, które będziemy widzieć na fragmentach otoczenia, będzie można albo się wspinać pionowo po ścianie, albo właśnie będzie można się spuścić na nożu, że tak powiem. No rewelacja. I po raz kolejny animacja spadania nie była prostym zeskokiem, tylko chłop musiał piruet wykręcić. Czy nie mam ochoty zagrać w Wuchang? Oczywiście, że mam ochotę. O, tu mamy jakiegoś przeciwnika mocniejszego chyba. Tak, to jest ten przeciwnik z hakami. Ja wam przyniosę czaty książkę i zaraz wam powiem, jak się nazywa ta broń. Za sekundę wracam. Mam czaty, znalazłem dwie książki, pokażę wam, żeby nie było. Jedna, Hungar Kung Fu i druga, Hungar Kung Fu. I tak, wydaje mi się, że znajdę co nieco na temat broni chińskiej. Jednej z nich.
No i czaty doszukałem się. Doszukałem się. Mamy. Tak właśnie myślałem. Mamy nieco broni. I tak, ja posługuję się, czekajcie, nie ta strona. Posługuję się tymi nożami. Wudibdo, czyli noże motylowe. Natomiast tutaj z tego co widzę mamy bardzo dużo broni w tym Wuchangu, takich jak szabla Dao chociażby. Jak długi miecz, zaraz wam powiem, jak on się nazywa, 38. Miecz, po prostu miecz, nazywa się Darn Gim. I to jest taki zwykły mieczyk. Tutaj. A te z hakami, których szukam, zaraz wam powiem co to jest. 14. Tygrysi hak, czyli Gou Chien. Gou Chien się nazywa. Tutaj mamy ten tygrysi hak, widać go. I one zwykle występowały podwójnie. One zwykle występowały podwójnie. Zobaczę, czy mamy gdzieś ilustrację. Nie mamy. Tutaj mamy, co prawda, inne ilustracje dwóch wojowników. Jeden z szablą smoka. Jest to olbrzymie, długie ostrze. Półtora bądź dwuręczne. Natomiast tutaj mamy halabardę. I taką halabardę również mamy na naszej sali na Kung Fu. I to jest Kwando, tak się nazywa ta wielka halabarda. Więc kontynuujmy w takim razie oglądanko. Strasznie mnie to cieszy, że tak dużo właśnie inspiracji Kung Fu mamy w tej grze wideo. I tutaj właśnie mamy te piękne haki. Chcę zobaczyć jakieś ataczki. O właśnie. Kopnięcie. I uwaga! Tutaj będzie ten ruch zaraz. Widzieliście? Cofnę jeszcze raz. Tu atakuje. O właśnie, tu. Zaplecenie końcówek haka, że dwa haki tak się złączają i wtedy jest cięcie od boczku. Można też z nadgłowy ciąć w ten sposób. I tu to samo. Tu od góry widać to nawet dokładniej. Hop! Haki ma zaplecione dwa naraz. I był taki moment, teraz mamy dużo tych efektów błyskowych. Chcę dobrze zatrzymać. Tu. Tu widać idealnie. Widzicie? Zaczepiony jest hak, tutaj w tym wypadku za rękojeść, po to, żeby móc przydziabać hakiem, ale z drugiej strony to, co mamy przy, nie wiem, czy to się nazywa jelec w tych chińskich broniach, tam jest zawsze bardzo dużo tych elementów. W chińskich broniach mamy bardzo dużo takich szczegółów, jakichś zagiętych rogów, nawet w nożach motylowych jest, pokazałbym wam, ale nie wiem, czy na Twitchu można pokazywać takie rzeczy. Na rękojeści jest taka warga gdzie mogę zaczepić kciuk. I to bardzo mocno pomaga, jeśli chcesz manipulować tą bronią, gdzie by trzymać nie tylko ostrzem do góry, ale za ten kciuk możesz ostrze zahaczyć i bardzo łatwo wtedy ustawić ostrze w drugą stronę, czyli ostrzem do dołu. I podobnie tego typu drobne elementy są właśnie w tego typu chińskich broniach, jak chociażby haki, gdzie jak widać nie mamy tylko jednej powierzchni siecznej, ale przy rękojeści również jest zakończony tym ostrym, więc możesz odwrócić hak w drugą stronę, wzdłuż ramienia i mieć tą drugą końcówkę do dźgania. A piękna kontra. Wróg, widzę, może również kontrować. Piękny blok krzyżowy. Tu. Widzieliście? Rewelacja. Jeszcze raz to pokażę. Świetne to jest. Tu. Tu mamy blok, ściągnięcie broni przeciwnika i zaraz będzie kontra. A tutaj też idealnie widać, że na rękojeści jest jeszcze poza tym ostrym fragmentem tuż pod łokciem naszego przeciwnika. Mamy jeszcze takie półksiężycowe coś przy rękojeści, co również wydaje mi się może służyć jako ostrze na krótki dystans. No bardzo efektowne. O, obrotóweczka jeszcze. Rozumiem, że to jest jakiś taki elitarny przeciwnik, to nie jest zwykły mobek, bo widzę, że walka bardzo długo trwa i nasz protagonista praktycznie w ogóle nie robi mu obrażeń. Piękne pary. Jeszcze mam jedną taką w sumie obserwację. Zauważcie, że ten miecz, który posługuje się aktualnie protagonista, jest to taki trochę miecz, trochę bicz, można powiedzieć. Trochę zachowuje się jak bicz, ale generalnie są niektóre takie szable w kung fu, które nie mają stali tak twardej, która po prostu nie rusza się w żaden sposób, ale mamy szable giętkie. Nawet niektóre szable Dao mogą być takie, gdzie nie masz po prostu ostrza jednego twardego, które jest nie do zdarcia, tylko to ostrze jest rzeczywiście giętkie. Możesz nim dosłownie smagnąć jak biczem, ono się ugina, jest elastyczne, ale ono nie musi być twarde. Bo sami zobaczycie tutaj przecież nawet na nagraniu, nie mamy jakiejś twardej, ciężkiej, stalowej zbroi na postaci, tylko mamy zwykłe szmaty, więc tego typu uzbrojenie łatwo jest przeciąć, więc nie musieliśmy mieć twardej, ciężkiej broni, więc zwłaszcza, że bardzo wiele elementów uzbrojenia, jeśli chodzi o kung fu, służyło bardziej do precyzyjnych ataków niż potężnych, silnych. Wiadomo, mieliśmy potężne, silne halabardy. Sama halabarda potrafiła ważyć nawet 10 do 20 kg, Ta wielka halabarda, o której rozmawialiśmy wcześniej. I naprawdę osoby, które władały taką halabardą, albo same musiały mieć dosyć sporo własnej masy, żeby móc obrócić tą halabardą wokół siebie, ale za to, nawet jeżeli ktoś, powiedzmy, mojej postury zablokowałby takie uderzenie przeciwnika z halabardą, nawet na kij podwójną gardą przyjąć, czy na miecze, czy na cokolwiek, to tak mocne było to uderzenie, że albo ten kij by ci się złamał, albo po prostu wytrąciłby cię przeciwnik z równowagi na tyle, że przewróciłbyś się na ziemię. Sama siła ciosu tej halabardy, która jest ciężka, sprawiała, że nie byłeś w stanie tych ciosów blokować. No, jeszcze chowanie broni, nie wiem, czy zauważyliście. To nie było zwykłe włożenie miecza do pochwy, tylko to było takie jeszcze szesnastkę nadgarstkiem chłop wykręcił. Mega dużo szczegółów. O, widzieliście? Młynek zakręcony. No rewelacja. Rewelacja, czaty. Nie mogę się doczekać, kiedy będziemy mogli w końcu w to zagrać. Coś pięknego. Mam nadzieję, że twórcy im bliżej będzie premiery, będą nam więcej tego typu materiałów podrzucali.